Kolejne pytanie od Justyna Biel. Co sądzicie o antykoncepcji hormonalnej? Ty nie masz doświadczenia z antykoncepcją hormonalną w sensie bezpośrednim. E, no to może ja powiem więcej. Ja stosowałam antykoncepcję hormonalną przez jakieś dwa i pół roku, ale to było dawno temu. Um, jeszcze przed dwudziestym rokiem życia to było. I osobiście uważam, że osobiście uważam, że to nie jest dobre i jakiekolwiek substancje sztuczne, zewnętrzne, um, e,
A to pomożesz mi jeszcze jej do ręki?
Zwłaszcza jeśli to są hormony.
zwłaszcza jeśli chodzi o hormony, używamy, to jest to zbędne po pierwsze dla naszego organizmu, a po drugie może być szkodliwe i zazwyczaj niestety jest. I hormony to są takie substancje, które naprawdę e, zarządzają całym naszym ciałem, więc w szczególności z hormonami powinniśmy e, być bardzo ostrożni.
To ja tata wejdę do ciebie.
I ja przestałam stosować antykoncepcję hormonalną, ponieważ moja mama rozchorowała się na raka piersi i mój ginekolog zalecił mi w takim razie, żebym przestała stosować antykoncepcję hormonalną, ponieważ jest to czynnik, który podnosi ryzyko zachorowania właśnie na raka piersi. Miałam też problemy z krążeniem i to też właśnie podnosi ryzyko chyba zawału płuca, nie pamiętam, czy tak to się dokładnie określa, w każdym razie zakrzepów. No więc same te poważne skutki uboczne, które oczywiście procentowo jest ich powiedzmy niewiele, ale tak naprawdę nie wiemy, ponieważ nie wiem, może moja mama, ponieważ moja mama też stosowała antykoncepcję hormonalną, może to miało jakiś znaczący wpływ na to, że niestety no, straciła życie tak naprawdę, więc czasami to nie jest coś, co się pojawia po miesiącu, tylko coś, co się pojawia po wielu, wielu latach stosowania. No i po prostu osobiście uważam, że to jest szkodliwe i na pewno nie polecałabym nikomu stosowania antykoncepcji hormonalnej. Jeśli natomiast ktoś chce, no to ma do tego prawo.
Zdzisława Gorska. Chyba Zdzisława Górska.
Prawdopodobnie.
Co będzie, jak dziecko pójdzie do szkoły, czy wtedy osiedlicie się w jednym miejscu? Wydaje mi się, że na ten temat też już gdzieś odpowiada- odpowiadaliśmy.
Mniej więcej.
Mniej więcej. W każdym razie, po pierwsze... Czy ty chcesz powiedzieć?
No, no odpowiadaj.
W każdym razie, po pierwsze, czy nasze dziecko pójdzie do szkoły, tego nie jesteśmy pewni, a na pewno, na pewno nie pójdzie do szkoły takiej standardowej, przeciętnej, powszechnej, bo nie chcemy zmarnować potencjału naszego dziecka.
Powszechnej.
Może, mogą się teraz niektórzy oburzyć, trudno, takie jest nasze zdanie. Yy, Znaczy niestety, na, na ten moment większość na świecie systemów powszechnej edukacji nie jest nastawiona na rozwijanie potencjału dziecka, tylko na, na to, żeby dziecko zakuło na pamięć parę rzeczy, parę, właściwie paręset, bardzo dużo. I nie rozwija indywidualności. Myślę, że większość ludzi się z tym ze mną zgodzi, włącznie z nauczycielami. I bardzo bym sobie życzył i marzył o tym, żeby system edukacji się zmienił i, i był lepszy.
Się zmienił, no.
Mówiąc pokrótce, nie będę się rozwijał na ten temat. W każdym razie, w tym, tym momencie osiedliliśmy się na Kostaryce, możemy tak powiedzieć, i nasze dziecko będzie chodziło do pewnego rodzaju szkoły, którą zresztą sami budujemy tutaj, znaczy współtworzymy. Będzie to szkoła inspirowana przede wszystkim metodą waldorfską, ale również Montessori, ponieważ też te dwie metody doświadczyliśmy. Helenka chodziła do przedszkola waldorfskiego i Montessori. Jednak zarówno nam i Helence o wiele bardziej odpowiada metoda waldorfska, jest po prostu nam bliższa. Uważamy ją za lepszą dla nas i dla Helenki, i Helenka też tak uważa. Na pewno to nie jest idealna metoda i to też zawsze zależy od konkretnych ludzi, którzy to prowadzą. Mogą być super szkoły Montessori, mogą być super waldorfskie, mogą być też kiepskie. To wszystko zależy od ludzi, którzy je prowadzą, a nie od samej metody. Natomiast yy, przede wszystkim najbliższy, w ogóle najbliższy nam jest unschooling, homeschooling i unschooling. I jeśli mamy takie marzenie, kiedy już będziemy mieli więcej dzieci, chcielibyśmy wyruszyć w podróż dookoła świata, nawet może kilkuletnią, ale prawdopodobnie później wrócimy w jakieś miejsce lub osiedlimy, może gdzieś po drodze się osiedlimy. I wtedy może dzieci będą chodziły do jakiejś szkoły, może będą chodziły do jakieś spotkania, na przykład typu world schooling w tym konkretnym miejscu. Natomiast prawie na pewno żadne z naszych dzieci nie będzie chodziło do takiej przeciętnej, standardowej szkoły, przynajmniej dopóki będą one wyglądać tak, jak teraz wyglądają. Mam nadzieję, że taka odpowiedź jest satysfakcjonująca.
No ja chciałam tylko dodać, że y, na pewno to, że teraz y, trochę przystopowaliśmy, jeśli chodzi o nasze podróżowanie, to jest również ze względu na Helenkę, ponieważ uważamy, że jest ona teraz w takim wieku i przejawia takie potrzeby właśnie posiadania jakichś takich silniejszych relacji z rówieśnikami.
Możesz zasnąć, możesz.
I więc tak, w pewnym sensie jest ona teraz właśnie w takiej szkole życia, <laughs> tutaj z nami wszystkimi i z ludźmi, którzy nas otaczają, i osiedliliśmy się na W jednym miejscu i na pewno jest to jedno z miejsc, do których będziemy zawsze wracać. To będzie jakiś rodzaj domu.
Z tego też względu czekamy z podróżą dookoła świata dopiero jak będziemy mieli więcej dzieci, ponieważ wiemy, że dzieci potrzebują towarzystwa, a jak będzie ich, nie wiem, czwórka, trójka, piątka, to ta potrzeby relacji z rówieśnikami, z innymi dziećmi będą wtedy po prostu zaspokojane na co dzień w rodzinie.
V I N S. Jak długo według Was można ciągnąć taki styl życia, nie dbając o własny majątek i własne miejsce na ziemi?
Po pierwsze, taki styl życia według mnie można ciągnąć do końca życia, jeśli chcesz. Zależy od ciebie, czy ci pasuje. Po drugie, nie dbając o własny majątek, nie wiem, to możesz mieć takie zdanie, my uważamy, że dbamy bardzo o własny majątek, o wiele bardziej niż wcześniej, kiedy mieliśmy więcej pieniędzy, ponieważ dla nas majątek to nie są pieniądze, oczywiście one są pewnym elementem majątku, ale najlepszym majątkiem dla nas, najważniejszym majątkiem, bo tak to można nazwać, jest dla nas nasz majątek emocjonalny, rodzinny, nasze relacje, yy, nasz czas. Czas jest bardzo dużym majątkiem, a w momencie czas kosztuje, czas jest bezcenny
Czas kosztuje. To kosztuje czy jest bez ceny?
i znaczy dla mnie czas jest bezcenny i wcześniej miałem go o wiele więcej, o wiele mniej, zarabiając dużo więcej pieniędzy, więc teraz czuję się naprawdę bogatszy, mając więcej czasu, znaczy też żeby nie było, że jesteśmy na wakacjach, cały czas pracujemy i zaraz o tym powiem, ale sami zarządzamy tym czasem, nie jesteśmy niewolnikiem jakiegoś, jakichś zobowiązań, ponieważ sami je kreujemy.
No.
I na pewno mamy więcej czasu, przede wszystkim na rodzinę, spędzamy razem, bo jak pracujemy, to zwykle robimy to w gronie rodzinnym. I własne miejsce na ziemi, naszym miejscem na ziemi przede wszystkim jest, tak jak mówiłem już też, nasza rodzina, a nie punkt na mapie. Natomiast tak dbamy o to i tworzymy sobie takie miejsca na mapie, między innymi tworzymy je tutaj, mamy takie miejsce w Polsce, być może stworzymy kolejne takie miejsce w inny, w innej części świata, do którego zawsze będziemy mogli przyjechać i spędzić tam czas, gdzie będą ludzie, których znamy, nasi znajomi, znajomi Helenki. Yy, dlatego uważam, że bardzo dbamy o nasz majątek, tworzymy nasze miejsce na ziemi, to nie jedno, i prawdopodobnie będziemy ciągnąć taki styl życia już do końca, chociaż zawsze, tak jak powtarzam, często jesteśmy, jesteśmy krytycznie nastawieni do wszystkich naszych e, decyzji i zawsze je kwestionujemy i wybieramy tylko to, co nam odpowiada, co jest dla nas najlepsze w danym momencie. To nie znaczy, że nasz styl życia się nie zmieni. Może się zmieni, może nie, nie wiadomo, nie będę teraz gdybał na ten temat. Maja Błotnicka. Huczniej obchodzicie urodziny i imieniny?
Mm, nie wiem. Zależy...
Huczniej niż wcześniej? Czy huczniej urodziny, czy imieniny? W sensie, mogę powiedzieć?
Możesz.
Chyba obchodzimy mniej hucznie urodziny i imieniny niż to robiliśmy kiedyś. A czy zależy z jak, pod jakim względem, zaraz o tym powiem. A na pewno urodziny obchodzimy znacznie huczniej niż imieniny. Imienin właściwie już nie obchodzimy, kiedyś obchodziliśmy.
W ogóle.
Teraz już za bardzo nie obchodzimy. Natomiast urodziny staramy się, znaczy to, co zmieniliśmy przede wszystkim, to ten punkt ciężkości z takiego, że to jest dzień, kiedy jest pełno prezentów i w ogóle taki, powiedzmy, materialistyczny, nastawiony na otrzymywanie jakichś y, rzeczy, na to, żeby to był taki wyjątkowy czas, gdzie spędzamy go z rodziną, z przyjaciółmi, ze znajomymi, z kolegami, robimy coś fajnego, jakiś ciekawy wypad, jakieś ciekawe atrakcje. Prezenty też są, ale to jest przy okazji, to jest często coś robione własnoręcznie, coś takiego takie podarowane od serca, a nie takie kupione, bo, bo bez prezentu nie przyjdę. Można przyjść do nas na urodziny bez prezentu. Przed największym prezentem jesteś ty, jeśli do nas przyjdziesz i spędzisz z nami czas, ten wyjątkowy dzień. Więc pod pewnymi względami mniej hucznie, ale tak naprawdę w sumie emocjonalnie, mentalnie obchodzimy huczniej niż kiedyś.
Zgadzam się. Kolejne pytanie od Zdzisławy Górskiej. Przepraszam, że to piszę. Czy kiedykolwiek podejmiecie pracę? Czy będziecie robić to, co robicie do tej pory? Jak wyobrażacie sobie emeryturę bez zarobkowania? No, po pierwsze to my cały czas pracujemy.
Odkąd skończyliśmy studia, cały czas pracujemy.
Tak, właściwie już na studiach pracowaliśmy.
Jeszcze na studiach pracowaliśmy. Więc ja tak naprawdę pracowałem, ja tak naprawdę pracuję od dziewiętnastego roku życia.
Wielu...
Nie jest jakoś super wcześnie, ale jeszcze na samym, jak tylko zacząłem studia, tak naprawdę zacząłem prowadzić moje pierwsze zajęcia i częściowo się utrzymywać. No.
Tak, jedyne czym się różnimy od pewnie wielu osób, to jest to, że sami siebie zatrudniamy, zatrudniamy i sami zarządzamy swoim czasem, swoją pracą, co jest...
I decydujemy, ile zarabiamy.
Tak, i decydujemy, ile zarabiamy, ile na to poświęcamy czasu, co sprawia, że faktycznie możemy sobie na to pozwolić, że na przykład mamy jakiś cały tydzień, że właściwie w pewnym sensie nic nie robimy, w sensie nie pracujemy, ale nieraz bywa tak, że przez cały miesiąc pracujemy po prostu od rana do nocy bardzo dużo. E, więc no to nie jest To jest trochę chyba...
No ja jeszcze, ja jeszcze pamiętam w sezonie, był taki czas, już się Helenka urodziła. Jesteśmy aktorami i, i nauczycielami tańca również. Miałem taki, taki moment, mniej więcej około czterdziestu dni z rzędu nie miałem wolnego. W sensie pracowałem codziennie od rana do wieczora. Może gdzieś tam pół dnia miałem wolnego, ale tylko po to, żeby się przemieścić do innego, jeżdżąc po całej Polsce. Także większość nocy spędzając w, tra- w pociągu, w tramwaju, w pociągu, śpiąc w pociągach, realizując gdzieś projekt jeden, dwa, trzy, cztery dni, czasem tydzień, śpiąc gdzieś w hotelach lub u kogoś w domu. Ym, I potem znowu jadąc w inne miejsce tu, tam, czasem będąc w dwóch miejscach jednego dnia. Rano robię projekt na Śląsku, a potem jadę wieczorem grać spektakl, nie wiem, w Poznaniu na przykład. I tak czterdzieści dni z rzędu, bez żadnego tam podziału na weekend, dni robocze, po prostu dzień w dzień, codziennie. I super, że zarabiałem dużo, mogliśmy sobie, nie wiem, zama- pamiętam, często zamawialiśmy czy to jedzenie gdzieś w restauracjach kupowałem na wynos i przenosiłem do domu, wegańskie nawet, yy, i nie wiem, wydawaliśmy dużo więcej, ale wynajmowaliśmy bardzo fajne mieszkanko. No ale co z tego, skoro nie spędzałem, co z mojej córki nie widziałem przez, no nie, że te czterdzieści dni z rzędu, ale przez du- dużo czasu nie widziałem się z żoną i córką. No, to nie jest dla nas życie. Oczywiście możemy tak pracować i harować i wtedy większość, niektórzy z was będą zadowoleni, że tak, teraz pracujemy, można to nazwać pracą, ale nie, my wybra- wybieramy tryb, w którym zarabiamy tyle, ile potrzebujemy, ale przede wszystkim najcenniejsze, co robimy, co ma wal- walor, ma dla nas wiele większy walor niż pieniądze, to jest czas z rodziną i z naszą córeczką przede wszystkim, żeby jej poświęcać czas i z nią być i móc codziennie usypiać ją do snu, codziennie się z nią budzić rano, jeszcze się fikać z nią jakieś koziołki, czytać książeczki, a nie, że muszę lecieć od rana, szósta rano do pracy, jeszcze kiedy moja córka śpi, a wracam kiedy już tylko, żeby jej dać buziaka na dobranoc.
Natomiast też warto zaznaczyć, że <clears throat> bardzo często pracujemy nie na zasadzie wymiany finansowej, w sensie nie zarabiamy pieniędzy, tylko bardzo często pracujemy na zasadzie wymiany po prostu energii, w sensie na przykład teraz mieszkamy w domu za darmo, ale w zamian za to, znaczy w sensie nie za pieniądze, nie płacimy za wynajem, ale y, zobowiązaliśmy się tutaj posprzątać, ponieważ mieszkali tutaj wcześniej inni ludzie i zostawili po prostu masę rzeczy, które trzeba było sprzątnąć, posegregować.
Właśnie nie za darmo. Nie za pieniądze.
To nas kosztowało
No tydzień, jak nie wiem, dwa tygodnie sprzątania.
dwa tygodnie pracy, dzień w dzień po prostu sprzątania.
Przede wszystkim Agata, bo ja jestem kontuzjowany, ale
Ja musiałam to robić głównie, bo Filip nie mógł, akurat wtedy naprawdę jeszcze był w ciężkim stanie.
Do tego no, dbamy o ten dom, będziemy też jakoś go odnawiać, tak.
Zaczniemy go teraz remontować, bo też potrzeba odnawiać, remontować to.
No i też wobec, w ramach tej wymiany zajmujemy się czasami ich córeczką, więc to...
Kilka razy w tygodniu po prostu ich dwuletnią, nie, nie dwuletnią, roczną córeczką się zajmujemy. Taki babysitting, także moglibyśmy z nimi pracować na tej zasadzie, że oni nam płacą za zajmowanie się ich córką i za odnowienie mieszkania, a my im płacimy za wynajem, no ale po co, skoro można to zrobić bezgotówkowo.
Dokładnie. A jeśli chodzi o emeryturę, to, mam, to mamy kilka projektów w głowie, mamy kilka projektów, które już się toczą yy, i odkładamy po prostu pieniądze i na swoją emeryturę robimy sobie sami po prostu.
Nie li- tak, nie liczymy, że nam ktoś da tą emeryturę, jak przepracujemy czterdzieści, trzydzieści czy ile lat w jakiejś pracy. Sami sobie ją stworzymy po prostu.
Ale tak, zdajemy sobie z tego sprawę, że przyjdzie taki czas w naszym życiu, kiedy będziemy już na tyle starzy i, i będziemy po prostu już mniej mogli pracować, żeby będziemy potrzebowali jakiejś tam ilości pieniędzy, żeby żyć. Więc tak, zdajemy sobie z tego sprawę i bierzemy to w swoje ręce.
Alicja Ja. A może opowiecie o swoim love story?
Nie, nie opowiemy. <laughs> Nie, nie chcemy, myślę, że nie chcemy się dzielić aż tak e, prywatnymi szczegółami. Możemy tylko tyle powiedzieć, że poznaliśmy się na studiach i nie, nie chcemy, akurat takimi szczegółami nie chcemy się dzielić. Może kiedyś powiemy coś.
Jeśli się gdzieś z tobą spotkamy osobiście, możemy porozmawiać, możemy ci opowiedzieć, ale tak publicznie to są takie szczegóły naszego życia, że nie, nie chcemy.
Nie, nie czujemy potrzeby akurat dzielenia się tym.
Myślę, że wystarczy tylko tyle, że po prostu poznaliśmy się na studiach. Agata była e, kilka, Agata była wyżej, mm, trzy roczniki wyżej. No i tyle. I gdzieś tam zaiskrzyło po prostu. I tak poznaliśmy się intensywnie trochę, jak zaczęliśmy prowadzić zajęcia w, tej, w jednej szkole tańca. No i gdzieś tam od tego się zaczęło. A resztę to ci opowiem, jak się zobaczymy.
No.